Siemanko, witajcie znowu na moim kanale. Dzisiaj witam Was w ten piękny, śnieżny poranek z Montrealu, gdzie sypie, no w sumie w nocy chyba jakoś tak zaczęło. Sypie cały czas, jest ślisko, nie ma niestety jeszcze odśnieżonego. Tutaj częściowo jest ośnieżone, ale większość jeszcze nie jest ośnieżone, więc trzeba jechać ostrożnie, wiadomo. I cóż, dojeżdżam za jakieś 40 minut do Portmore, dropuję trailer, biorę drugi, do Mississaugi lecę z powrotem. Zazwyczaj taka trasa zajmuje, jak są warunki powiedzmy super, czyli słońce, bez wiatru i przejrzystość powietrza jest super, jak to przy słońcu, przy pogodzie słonecznej, to mniej więcej ta droga tutaj zajmuje jakieś 6 godzin, może nawet trochę szybciej. Jeszcze zależy od pory dnia, wiadomo, żeby się przebić, czy przez Montreal, z Montrealu wyjechać, czy potem przez Toronto się przebić do Mississaugi. No ale jeżeli mamy albo ranek, albo tam wieczór, noc, no to mniej więcej 6 godzin to zajmuje. Taka trasa oczywiście też, jeżeli tam nie mamy jakichś przerw większych, to no ogólnie 6 godzin samej jazdy to zajmuje. Wiadomo, że czasem trzeba tutaj zjechać na wagę, się zważyć i tak dalej. Chciał, nie chciał. Czy właśnie gdzieś za potrzebą, czy na truck stop, aby sobie kupić kawałek, czy jakieś coś zjeść. No ale to są dodatkowy jak gdyby czas, który się nie wlicza w czas jazdy, samej prowadzenia pojazdu. I cóż, tu chciałem wam więcej powiedzieć. Taki filmik, dawno mnie nie było, to coś takiego wrzucam. Fajna pogoda jest. Wczoraj wyjechałem, to nie padało nic. Wieczorem się dowiedziałem, że w Mississaudze jest zamieć. Po czym ja byłem w pół drogi, to zamieci nie było. A jeszcze z wczoraj sytuacja dodatkowa. W sensie dodatkowe doświadczenie z drogi, to znaczy ta wystrzeliła mi opona jedna w trailerze. Usłyszałem huk, wiadomo. Ładnie było słychać. No to wiadomo, elegancko zjechałem bezpiecznie na pobocze, na highwayu to było. Więc też na highwayu zatrzymać się raczej nie, no ale nie wiadomo, co się stało, więc trzeba zjechać. Sprawdziłem, patrzę, opona pękła, patrzę, czy To jest dobre, niedobre, bo tak naprawdę wszystko się może stać, bo obciążony trailer i na... No ale to różne są szkoły i różnie bywa tak naprawdę. Chodzi o to właśnie, że spojrzałem, że za 300 metrów mam zjazd i mam jakąś stację, i ogólnie zjazd, żeby nie stać na highwayu. Myślę, dobra, awaryjne wiadomo, prawym pasem, prawym poboczem. Pomału jakoś się doczołgałem, tam oczywiście patrząc, nasłuchując, czy się nic nie dzieje więcej. Udało mi się dojechać na stację, skontaktowałem się z serwisem. Potem przyjechał serwis po jakiejś godzinie, naprawili i ruszyłem dalej. No ale to takie po prostu dodatkowe doświadczenie jeszcze mi wpadło z wczoraj. Nie był to pierwszy raz, jak mi szczeliła właśnie opona w ciężarówce, no ale każde takie coś, to wiadomo, jakieś tam doświadczenie jest, się zdobywa, jak się zachowuje ciężarówka, nie ciężarówka i ogólnie co i jak, wiadomo. Tyle dobrego, że to właśnie było w przyczepie ten wystrzał, a nie w ciężarówce gdzieś, czy w którymśkolwiek tutaj na osi z napędu, czy na osi od sterowania, no to jeszcze by było wiadomo gorzej, bo jakby wystrzeliła, to na pewno bym to odczuł natychmiast. No i natychmiast też bym musiał tutaj zareagować i wtedy po prostu trzeba sobie radzić też bezpiecznie jakkolwiek, jak się da. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, jak się zachowuje ciężarówka w przypadku, jak strzeli prawa lub lewa opona z przodu sterująca, ale na pewno to nie jest nic <laughs> takiego dobrego i ciekawego i co chciałbym doświadczyć jakoś w ogóle, o, w ogóle doświadczyć to bym tego nie chciał, no ale wiadomo, że życie jest życiem, wszystko się może zdarzyć. No i cóż, więcej mogę rzec. No nic, no dojeżdżam właśnie za czas jakiś, jeszcze tutaj kawałek przez Montreal muszę przejechać. No i się przepnę i będę wracał. Być może jeszcze jakiś filmik nagram właśnie z drogi powrotnej, zobaczę jak tam warunki. Może coś właśnie tak, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda zima w Kanadzie, tutaj Montreal, Toronto, na trasie na 401. Montreal, Toronto, Toronto, Montreal.
No cóż, póki co trzymajcie się ciepło, mocno i w ogóle. Oczywiście, jeżeli filmik się spodobał, to łapka w górę, jakiś tam subik, komentarz może być, czy może być, czy nie może być, gadać, nie gadać. Wiadomo, no wiadomo, wolność słowa jest, także no nic. Póki co trzymajcie się i do zobaczenia.